Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Zuziu, Patrycjo, Dominiko, ależ tu widoki. Witam was i wracam gotować. A to mój pomocnik, pan Gracy do nogi bankacy choć przyjacielu bo jestem bardzo głodny Zuziu Patrycjo, Dominiko Zaraz coś upichcimy. Masełko dzią a co my to jeszcze mamy. Da, la, la, la. Hmm. Ach, ty! Fiewaką, cóż... O. A co to? A nowy numer wieści Mikołajowych. Drogie dzieci. O, a co to? Cały artykuł o was w naszej gazecie, a wasze zdjęcie jest na pierwszej stronie. Niesamowite. Zobaczmy, co o was piszą. Ach, tak. Wiem, że chodzicie do przedszkola. A tutaj wasze zdjęcie? Ale słodko wyglądacie. Napisali też, że podobno czasami jecie za dużo słodyczy. Czy to prawda? Poprawicie się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. No to do piekarnika. Sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś o Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających was bliskich. Poznajecie. Babcia i dziadek. Oraz rodzice. Och, jak oni was kochają. Pamiętajcie, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochacie. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na wasz temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy. Zaraz, zaraz, gdzieś tu była księga o naszych gościach. Gdzie? O, czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Drogie dzieci, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy waszą Zerknijmy, co my tu o was mamy? Zuziu, masz już cztery latka. Podobno bardzo lubisz śpiewać i tańczyć. Chciałbym Cię pochwalić za to, że opiekujesz się swoją młodszą siostrzyczką. Wiem też, że pomagasz mamie w kuchni. Patrycjo? Masz już cztery latka? Podobno bardzo lubisz malować. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pięknie tańczysz? Wiem też, że ładnie myjesz ząbki. Dominiko, jesteś słodkim maleństwem. Podobno bardzo lubisz bawić się z siostrą. Chciałbym Cię pochwalić za to, że dużo się uśmiechasz. Wiem też, że nie możesz się już mnie doczekać. Widzę jeszcze takie wspólne zalecenie dla Was. Sprzątajcie wspólnie zabawki po skończonej zabawie. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Brawo, jest Wasze zdjęcie, co znaczy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. wasz list do mnie. Postaramy się coś z tym zrobić. Na pewno się ucieszycie. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy. napis. O, oh, a co to za dym, ha? Hmm. Czyżby to były moje pierniczki? Ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. To się wiem, Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozłożyć prezenty. Tak. No dobrze, czas ruszać. O, kochane Elwy. Gotowe na podróż? a idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. No dobrze. To już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Drogie dzieci, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz... O, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz to już na pewno do was trafię. Ruszajmy! Cała przedą. Drogie dzieci. Zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o waszych prezentach. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko. Ach, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przekoził, a? O, a co to? Pasażer na kapę? Tak, jestem ulatkowany! Bez Świąt! This is the season to be jolly.